Witam Cię bardzo serdecznie w kolejny zdrowotny poniedziałek naszego wyzwania sto pięć dni dookoła heksagonu szczęścia. Ja nazywam się Katarzyna Szafarczyk i jestem projektantem świadomego życia. Pomagam Tobie małymi krokami wprowadzić harmonię do Twojego życia. Dziś rozłożymy na czynniki pierwsze popularne stwierdzenie śmiech to zdrowie. Pewnie wielokrotnie słyszałeś je w swoim życiu, ale czy zastanawiałeś się dokładnie, co ono oznacza? Śmiech to zdrowie, śmiech to zdrowie. Okej, ale o co chodzi? Przede wszystkim, co najważniejsze, śmiech to duża porcja naturalnych endorfin. Endorfiny, hormony szczęścia. Chyba nic więcej nie trzeba mówić. Śmiech to dotlenienie Twojego organizmu. Śmiech jest rodzajem długiego oddechu. Jeśli się śmiejesz, wydychasz trzy razy więcej powietrza niż podczas zwykłego oddechu. W ten sposób bardziej dotleniasz swój organizm. Śmiech to też poprawa krążenia. Jeśli nasza krew szybciej krąży, serducho szybciej bije, to mamy więcej energii. Chyba też nie trzeba dużo mówić. Śmiech to także pobudzenie Twojego systemu immunologicznego. Regularny śmiech chroni przed różnymi zakażeniami wirusowymi. Natomiast nawet jeśli się zdarzy nam jakieś przeziębienie, to regularny śmiech pozwala szybciej z niego wyjść. Co jeszcze? Śmiech jest najprzyjemniejszym masażystą na całym świecie i to całkowicie za darmo. Śmiejąc się, masujesz wszystkie organy i mięśnie swojego ciała, również twarzy, czyli działasz odmładzająco. A jeśli chodzi o zakwasy po śmiechu, to przyznam się, wiem to z autopsji, że przy takim regularnym, codziennym śmiechu, na przykład jak prowadziłam zajęcia cztery dni pod rząd po godzinie, to wierz mi, że po takiej serii zakwasy na brzuchu są o wiele, wiele przyjemniejsze niż po słynnych brzuszkach. <laughs> Także polecam Ci jak najczęściej się śmiać. A dzisiaj zadaniem Twoim jest sprawdzenie, jaki jest współczynnik śmiechu w Twoim życiu. Aktualnie, jaki jest teraz. Podczas naszego wyzwania będziesz miał też okazję uczestniczyć w sesji jogi śmiechu, która pozwoli Ci ten współczynnik zwiększyć, bądź też utrzymać go na właściwym poziomie. W materiałach dodatkowych na grupie masz do pobrania test, który pozwoli Ci określić, jak jest teraz w Twoim życiu i jaki jest współczynnik Twojego śmiechu. Czy jest go odpowiednio dużo, wystarczająco do tego, żebyś czuł się zdrowo i szczęśliwie? Sprawdź sam, przekonaj się. Życzę Ci cudownego wieczoru już i do zobaczenia już jutro.